Nagrywamy silnik ID 4811, to jest Passat B5 przed liftem, 338 tysięcy przelotu. Silniczek na pompowtryskach, uruchom. Dobra, ładnie nam zapalił. Tutaj gdzieś tam delikatne dymionko spod koreczka oleju. Jest też takie delikatne dymionko, które mam ciężko ująć na zdjęciu, na filmie, przepraszam. Przegazuj. Dobra. Zobaczymy, jak to wygląda z tyłu. Jeszcze raz. Dobra, z tyłu też tam gdzieś tam to delikatnego dyma puszcza. Dobra, no silniczek jest w porządku, ładnie odpala, natomiast gdzieś tam jakieś już delikatne przedmuchy widać przy nim. No niestety, no są to silniki już wiekowe. Jedyneczka. Dwa. Trakcję wyłącz, ASR. <coughs> Dwa. Co teraz jest za bieg, bo ja nie wiem, co nagrywam. Może od początku, co? Dobra, jest. Od nowa, zahamuj, zahamuj. Jeden. Dwa. Michał, to my nagrywamy, bo ja nie wiem. Hamuj, skup się. Jeden, tak jakbyś jechał, nie tam jakbyś chciał, wiesz, dogonić kogoś, tylko normalnie. Jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Nie ma sześć, tak? To piątka. <laughs> Wsteczny. Dobra, dziękuję. Możesz zgasić.